Hej, witajcie, z tej strony Maciej, jest ze mną Sonia, my jesteśmy w Zakopanem. Kolejny dzień, już były dwa vlogi z Zakopanem, także koniecznie je zobaczcie, bo warto, <laughs> ale was zachęciłem. A przy okazji pamiętajcie, łapki w górę, subskrypcja tego kanału. Dzisiaj wam pokażemy, że można zjeść tanio i smacznie w Zakopanem. Przynajmniej taki jest plan. Zobaczymy, czy smacznie, na pewno tanio. Póki co zjedliśmy śniadanie. Śniadania jemy w swojej kwaterze, no bo w sumie jest tam wszystko, czego nam potrzeba. A śniadań w Zakopanych jakichś takich genialnych i bardzo ciekawych nie ma. Tam mamy szwedzki stół do wyboru, do koloru mięsa, sera, jajek. Także jest spoko.
Zobaczcie koniecznie nasz vlog poprzedni, kiedy była piękna pogoda, świeciło słońce i byliśmy na Kasprowym, bo dzisiaj niestety takich widoków już nie będzie jak wczoraj, więc musicie to obejrzeć.
Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale tak pruszy śnieg póki co.
Ale i tak dziś będzie fajny dzień, mamy nadzieję.
Póki co idziemy w kierunku Wielkiej Krokwi. Ja nigdy Wielkiej Krokwi na oczy jeszcze nie widziałem. Byłem za to przy innych skoczniach narciarskich i nawet byłem w Harrachowie na tej Mamuciej. Więc po tym doświadczeniu nie zamierzam wchodzić na Wielką Krokiew, gdyż jest...
Myślałam, że po tym doświadczeniu nie zamierzasz być skoczkiem narciarskim.
<laughs> I skoczkiem narciarskim też nie zamierzam być, bo to jednak bardzo wysoko, a ja nie lubię wysokości, co już wiecie z wczorajszego filmu.
Ale jak jest się na tych skoczniach na górze, to jeszcze bardziej ma się ten podziw i szacunek do skoczków narciarskich. Co to jest, proszę Państwa, co to jest? To jest, proszę Państwa, skocz.
Wielka Krokiew. Wielka Krokiew po prostu tam jest. Tam za nami gdzieś. A my jesteśmy teraz w czymś, co nazywa się Snowlandia. I tutaj jest lodowy zamek, lodowy pałac Królowej Śniegu, e, mini zoo oraz labirynt. Największy śnieżny labirynt na świecie ponoć.
Tak?
Tak.
I to jest bardzo dużo dzieci i rodzin z dziećmi, a my nie jesteśmy dziećmi, ani rodziną z dziećmi, ale idziemy, bo oczywiście przetestujemy tą atrakcję.
Wejście na wszystkie atrakcje kosztuje czterdzieści osiem złotych, jeśli jesteśmy pełnoletni. Wiadomo, są jakieś tam ulgi dla dzieci i tak dalej. I w ogóle jest dużo ulg. Jest cała rozpiska tego, ile można za co zapłacić. Więc jeśli macie dzieci więcej niż jedno, no to już w ogóle.
Idziemy zobaczyć. Słońce mi świeci w ryj. Wchodzę do labiryntu, do zobaczenia po drugiej stronie.
Nie obmyśliliśmy żadnej strategii pokonywania tego labiryntu. Ponoć najlepiej trzymać się jednej ściany i iść cały czas wzdłuż tej jednej ściany. Tak czytałem kiedyś, że tak można się najłatwiej wydostać z labiryntu, a my... A my idziemy na żywioł. Jak w takim labiryncie tutaj.
Ale nie jest taki wysoki, nie?
No nie jest, ale nie wiem, gdzie jest wyjście. I czy to oznacza, że się zgubimy? Spędzimy tutaj dziesięć godzin.
Nie.
Ja zgłodnieję.
Ślepy zaułek.
A ktoś tutaj się próbował przekopać. Tutaj jakie takie, takie kloce. Cegły lodowe.
Musimy znaleźć puchar turnieju. Śnieżny Yeti.
Myślę, że odkryliśmy przejście. Ale...
I wbrew pozorom ten labirynt nie był taki łatwy do przejścia.
Oj nie!
Zgubiliśmy się i trzeba było szukać wyjścia, a najlepsze jest to, że tutaj na górze, bo tu jest taki balkonik, stoją ludzie i krzyczą do członków swojej rodziny, czy tam jakieś wycieczki, jak mają dojść do tego wyjścia, bo bywa trudno.
Nie krzyczą zazwyczaj idź tędy albo tędy, <laughs> więc na dobrą sprawę nie pomagają. Gdzie jesteśmy?
Wchodzimy do Pałacu Królowej Śniegu.
Tu Playmobil jest chyba sponsorem.
Sponsorem, tak. Uuu. A tu jest Olaf z Krainy Lodu.
Filip, jak ci się podobał pałac?
No taki dla dzieci, nie? Dużo lodowych figur.
Drugi raz byś poszła?
Nie, chyba nie.
No to chodźmy do zoo.
Ale bachorki się cieszą.
Koza na drzewie.
Jakie to mało.
Olała cię?
To mało.
Bo... No majstu! Tutaj są świstaki, ale zimą śpią, więc śpią i nie można ich zobaczyć.
Hedwiga!
Kici, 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 kici. Tutaj jest niby myszołowiec towarzyski, ale jak na niego patrzę, to nie wydaje mi się towarzyski. Niektóre duże ptaki są tutaj w naprawdę małych klatkach i jak widzę orła w takiej małej klatce, to, to nie wiem, czemu tak to jest tutaj. Bardzo mało miejsca ma ten ptak, żeby sobie polatać. W ogóle nie polata. Nie podoba mi się to. Ze wszystkich atrakcji najlepszy chyba labirynt i zoo, tak szczerze. Te dwie pozostałe myślę, że można sobie darować, jak się nie jest dzieckiem. To w szczególności jak się nie jest dzieckiem, to na pewno.
Ja wpadłam na znakomity pomysł, żeby na naszą około półgodzinną drogę na obiad kupić sobie Grzańca, żeby się rozgrzać, więc zmierzamy na obiadek domowy z grzańcem w dłoni. Idziemy do miejsca, które jest mega często polecane przez was wszędzie, na Instagramie, na Facebooku, w prywatnych wiadomościach. Wszyscy nam polecali, idźcie do Marzanny, bo tam jest niepowtarzalny klimat, tanio, smacznie i w ogóle koniecznie musicie iść. No to idziemy.
Idziemy. Czekaliśmy chwilę w kolejce, jakieś dwadzieścia minut, ale już siedzimy i już mamy zupy. Sonia je rosołek. A u mnie kwaśnica. Bardzo dobra kwaśnica, dawno nie jadłem. Jestem zadowolony. Jest kwaśna, jest tutaj mięso z żeberka, są ziemniaki. Bardzo dobra. Mam tutaj kotlet góralski, czyli schabowy z oscypkiem, do tego grole, czyli ziemniaki, no i zestawik surówek. Zobaczymy. Słychać, jak biją na bieżąco te kotlety, więc są świeże na pewno. Dobry schabowy, soczysty. Dobry domowy obiad.
Próbujemy ruskich. Bardzo dobry farsz, ciasto, ale jeszcze są strasznie gorące. Ale ładnie pachną.
Naprawdę bardzo dobra, a ja jestem mocno wymagający, jeśli chodzi o pierogi ruskie. Jest odpowiedni farsz, odpowiednie ciasto, fajna okrasa z boczku.
Ale są dość pieprzne, a ty nie lubisz aż tak pieprznych, ale a one są takie pikantne trochę.
Nie są aż tak pikantne.
Mi się wydaje, że są. Jak zjadłam kilka, to czuję.
Nie są aż tak moim zdaniem. Jadłem dużo bardziej pieprzne, a te są bardzo w punkt. Nażarłem się bardzo, ale na deser jest osobny żołądek, a dzisiaj na deser pierogi z borówkami. Bardzo dużo osób mi polecało te pierogi, więc stwierdziłem, że nie mogę sobie ich odmówić. Tym bardziej, że ja uwielbiam pierogi z borówkami. Już to mówiłem na tym kanale, ale właśnie mój rekord w jedzeniu pierogów e, został pobity właśnie podczas konsumpcji pierogów z jagodami w wykonaniu mojej babci. Zjadłem wtedy czterdzieści dwa pierogi. Ale są dobre te pierogi. Takie właśnie, jak babcia robiła. To był bardzo dobry domowy obiad. Chwilę trzeba było poczekać na miejsce, ale bez żadnej tragedii. Słyszałem, że w sezonie skoków narciarskich jest o wiele gorzej i, i myślę, że, że tak faktycznie może być. Niemniej warto poczekać na miejsce, zwłaszcza w sytuacji, kiedy chcemy zjeść dobrze, a za niewielkie pieniądze. Bo dzisiaj wydaliśmy około siedemdziesięciu kilku złotych za naszą dwójkę, czyli w sumie to było tyle, ile kosztowało moje danie wczoraj w drukarni Smaku. Także no to są relatywnie małe pieniądze, myślę trzydzieści pięć złotych za osobę i to w sytuacji, kiedy zamówiliśmy jedno danie tak więcej, bo te pierogi z borówkami wcale nie były konieczne. Najedliśmy się swoimi daniami, ale z racji tego, że tyle osób polecało, no to chcieliśmy spróbować i były wyśmienite. Myślę, że to była najlepsza rzecz, jaką jedliśmy w Marzannie. Świetne były też pierogi ruskie oraz kwaśnica. Najsłabszy chyba ten rosół Soni. Ten mój kotlet schabowy z oscypkiem Bardzo dobry, aczkolwiek no, no schabowy jak schabowy, dobrze wykonany, robiony na świeżo, więc za to plus, ale to nie było nic niezwykłego. Także z ręką na sercu mogę Marzannę polecić. Bardzo dobre jedzenie w niskich cenach. Jedyne, o czym warto pamiętać, że na miejscu płacimy tylko gotówką i że w poniedziałki jest nieczynne. No i na tą kolejkę warto się przygotować. Wszystkie dania wydawane są bardzo szybko, jedynie na pierogi czeka się chwilę dłużej, ale zupy były po dwóch, trzech minutach.
To, o czym na pewno warto wspomnieć, to klimat, który panuje w tej knajpie Marzanna. Mnóstwo jakichś takich elementów i pamiątek związanych z górami, dużo jakichś plakatów, obrazków, staroci, yy, więc naprawdę mega fajnie. A poza tym jest super właściciel, yy, Rysiu, Rysiu, który właśnie wygląda jak taki rock'n'rollowiec i sam też chodzi, jest takim jakby też kelnerem, zagaduje do ludzi, więc no klimat jest niepowtarzalny i też dlatego na pewno warto tam się wybrać.
A teraz pojedziemy sobie na Gubałówkę. Jedziesz?
Na Gubałówkę.
Po co?
W sumie to nie wiem.
No i wjechaliśmy. Wjeżdża się tutaj po to, żeby zobaczyć, jak ładnie wyglądają Tatry. Bo można wjechać na Kasprowy, czy wejść na Giewont, ale wtedy nie widzi się ani Kasprowego, ani Giewontu. I teraz też się za bardzo nie widzi, bo są chmury, ale w lepszą pogodę byłoby na pewno bardzo ładnie. Chodzimy tak sobie po tej Gubałówce. Dużo stoisk z różnymi duperelami, albo serkami, albo czymś innym, ale też dużo, bardzo dużo już stoisk pozamykanych. Nie wiem, czy to chodzi o porę dnia, czy porę miesiąca, czy porę roku, ale jest dość pustawo. Troszkę takiej krupówki bis, ale no z mniejszym rozmachem.
Ja też pamiętam, że tu zawsze były pieski i koniki, ale teraz nie ma. Albo są w drugą stronę konie.
Nie ma piesków, nie ma koników, ale jest piwo.
Idziemy się ogrzać. Przyszliśmy się ogrzać.
Tak, bo już się zimno zrobiło. Także grzane piwko w karczmie przy kominku. Siedzimy koło kominka w ogóle.
Mhm. Maciuś trochę zmęczony, umęczon.
Oj tak, umęczon, umęczon.
Bo w sumie to nie tylko tak jemy i od atrakcji do atrakcji, tylko jak tak sobie patrzę, to w poniedziałek zrobiliśmy trzynaście kilometrów, we wtorek piętnaście ponad, a dzisiaj już czternaście. Więc trochę kroków żeśmy zrobili.
I w niedzielę w Krakowie też z dziesięć.
No, właśnie, w Krakowie jeszcze.
No.
Trochę spalimy te oscypki.
Zjechaliśmy z Gubałówki, nagrałem nawet w przyspieszonym tempie cały ten zjazd, zobaczcie. I zobaczcie jeszcze raz. A teraz idziemy do domu pochillować, musimy odpocząć i zgłodnieć, no bo widzimy się na kolacji.
Sonia je oscypka.
No, nabrałam znowu ochoty na oscypka. Jakoś tak naszło mnie.
A ja mam placki po zbójnicku, czyli placki ziemniaczane, gulasz, ogóreczki, ser. Taka klasyka.
Ja zamówiłam sobie łososia. Do tego sobie dobrałam dodatki w postaci ziemniaków, takich pieczonych ćwiartek ziemniaka i zestaw surówek. Już teraz oczywiście wiem, że tego nie przejem, bo porcja jest ogromna. Najwięcej jest tych ziemniaków.
No i podjedliśmy, było smacznie, sycąco i względnie tanio, tak w skrócie, choć generalnie bez jakichś większych zachwytów. O wiele bardziej mi smakowało w Marzannie dzisiaj na obiad, a w miejscu, w którym dziś byliśmy, to jedzenie było takie poprawne, bez jakiegoś tam szału większego. Przynajmniej to, co zamówiliśmy, czyli placki po zbójnicku, czyli łosoś, oscypek z grilla oraz kwaśnica. Tutaj akurat tą kwaśnicę mogę bezpośrednio porównać z kwaśnicą z Marzanny, która była o wiele bardziej mięsna, na takim głębszym, ciekawszym bulionie. No i smaczniejsza po prostu. Też w jednej i drugiej zupie pływały kawałki mięsa. No i w Marzannie to było bardzo smaczne, soczyste mięsko. A w tym miejscu, w którym byliśmy, no to były to takie tłuste kawałki pełne chrząstek niestety.
No ale duże porcje, duży wybór dań, no i fajna, fajna atmosfera w tej knajpie, bo grała na żywo kapela góralska, ludzie śpiewali.
Bardzo duże porcje.
No i myślę, że to jest właśnie takie miejsce, gdzie nie dziwię się, że tyle osób poleca tą, tą knajpę, właśnie i przez tą atmosferę, no i to jedzenie jest takie, no, no ciężko się bardzo przyczepić.
Tak, jest dużo, jest w miarę smacznie i jest świetny klimat. Niemniej, jeśli miałbym tak właśnie porównywać Marzannę do Bąkowo Zohylino Niźno, jak się nazywa to miejsce, no to jednak postawiłbym na Marzannę, jeśli interesowałoby nas tylko i wyłącznie jedzenie, bo wiadomo, tutaj za ten klimat, za tą muzykę na żywo i tak dalej, no to niektórzy wolą pójść w takie miejsce właśnie, gdzie są takie dodatkowe atrakcje. A ty coś chcesz jeszcze powiedzieć?
Nie, dziękuję, tylko się pożegnać.
Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki wielkie za dotarcie do tego momentu. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, o łapce w górę pod tym filmem, jeśli się podobało. I dziękujemy wam bardzo. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć, smacznego!
Will you say that again?